Słuchajcie, moi drodzy, mamy już zamontowane tarcze, klocki. Tak wygląda ten zacisk. Oczywiście nowy czujnik. Tak jak widzicie, tędy sobie maszeruje. Skrzyneczka. Otwieramy, łączymy. Nowa blaszka z ATE. Później Wam pokażę wszystkie elementy, które zostały wymienione wraz z numerami katalogowymi. Tak wygląda ten zacisk po wyczyszczeniu. Przejdziemy sobie teraz na stronę drugą. Pokażę Wam, jak wygląda ten zacisk drugi nieruszony. Macie teraz porównanie, jak wygląda ten, jak wygląda tarcza. Teraz to będzie wszystko tak jak tamta strona demontowane, czyszczone. Przejdziemy sobie na tył, no, tarczobębny. Tutaj tak wygląda. Już jest wszystko złożone. Tak wygląda zacisk. Tu oczywiście nie ma czujnika z uwagi na to, że to jest po przekątnej, czyli lewy przód, prawy tył. I oczywiście jeśli tarczobębny, to jest regulacja hamulca ręcznego. Przez ten otworek, jak widzicie, kręcimy sobie zębateczką. W tym przypadku przy lewym tyle kręcimy zębatką do góry, czyli wkładamy wkrętak i przekręcamy go do góry. Z drugiej strony będzie odwrotnie. Także tak to wygląda. Też oczywiście nowa blaszka z ATE. Przechodzimy sobie na tył i patrzymy, jak wygląda teraz to. No i tak to wygląda. Troszeczkę słabo. Damy lepsze światło. No i tu jest też ta zębateczka tutaj do dołu. Kręcimy, żeby to rozeszło, tylko oczywiście do momentu, kiedy sobie rozeprzemy, kiedy nie będzie można kręcić tarczobębnem. Wtedy powolutku odpuszczamy, żeby była możliwość przekręcania. Oczywiście później zakładamy sobie jeszcze koła, zaciągamy parę razy ręczny, do oporu odpuszczamy, kręcimy kołami, patrzymy, czy nic nie blokuje.
I teraz ten zacisk. Na co zwrócić uwagę? No oczywiście na czystość. To widzicie, wszystko jest do wyczyszczenia. Te tłoczki oczywiście zostają niestety, ale to się dopracuje do takiego stopnia, że będzie wyglądało to tak, jak to powinno wyglądać. Oczywiście to wszystko będzie wyczyszczone frezem, później ładnie szczotką drucianą, tu posmarowane odpowiednią pastą typowo do hamulców. Na co zwrócić uwagę? Oczywiście ta powierzchnia musi być równiutka, bez żadnych tutaj takich wżerów, mult, skrzepów od rdzy. I oczywiście to niektórzy nie wiedzą, o co chodzi. Ta powierzchnia tutaj, może będzie widać. Tutaj ta powierzchnia od środka, jak jest zacisk, to musi być wszystko wyczyszczone na równo, z uwagi na to, że tutaj ta powierzchnia współpracuje z klockiem. Czyli tu musi być. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie, to tak wygląda. Czyli to musi być wszystko idealnie czyste, z uwagi na to, żeby ta powierzchnia była równiutka i wszystko przylegało równo, bez żadnych skoszonych elementów. Także to też czyścimy frezem, później szczotką dokładnie. To później może pokażę, jak będę miał czas, jak wygląda to po wyczyszczeniu. I na to zwróćcie uwagę, bo to też jest naprawdę bardzo ważne. Tutaj tych elementów gumowych, gdzie są prowadnice, czyli same te ślizgi, te elementy, które wchodzą tutaj, tych elementów nie smarujemy niczym. Ani na tym elemencie, ani w środku, gdzie jest tulejka gumowa. Tylko czyścimy, wsadzamy na sucho, nie smarujemy żadnymi smarami. Nieprzewidziane jest, aby ten element był nasmarowany, żeby pracował. Także wyczyszczamy, tylko czyścimy dokładnie, żeby nie było takiego nalotu od gumy. I to praktycznie cała filozofia. No oczywiście tutaj też trzeba troszkę zabawy do wyczyszczenia. Piasta do połysku. I wszystko oczywiście składamy na nowe elementy, na nowy zestaw naprawczy. Co tu jeszcze będzie? Tu będzie jeszcze filtr paliwa, filtr oleju, sam olej. Wyciągamy jeszcze kolektor dolotowy, klapki. Będziemy eliminować. Dodatkowo sprawdzimy sobie świece żarowe, bo jest akurat dostęp po wyjęciu kolektora. I sprawdzimy sobie po wyjęciu rozrusznika, ale to już fachowiec będzie sprawdzał. Także rozrusznik leci nowy, w sensie będzie dawany na stół i regenerowany. Oczywiście poleciały akumulator, stara warta wylatuje. Lecimy z Boschem S5, nówka i jeszcze go doładowujemy ładowareczką.
I taki zestaw już wkładamy do samochodu, mając pewność, że układ elektryczny jest w porządku i nie będzie żadnych problemów na zimę, a ruszyć 7,5 litra oleju przy minus 10-15, no to jest sztuka, tak? No i chyba tyle. Nic tu więcej nie trzeba będzie dodawać. Tak jak powiedziałem, później jeszcze dalszy filmik z samym wyjęciem kolektora, rozrusznika. A już nie będę dalej mówił i nagrywał filmu kolejnego, bo to będzie wyglądało tak jak z tej strony. Czyli macie porównanie tej zrobionej strony i tamtej prawej, która została dla celów porównawczych.